Come in.
Proszę.
Hey there. Is this a good time?
Nie przeszkadzam?
You? Absolutely. Come on in.
Ranny ptaszek z ciebie.
Want some tea?
Wejdź. Herbaty?
Oh, I would love some.
Chętnie.
Well, you were in a super mood.
Jesteś w świetnym humorze?
Yes, I am.
Owszem.
I know your dad
Twój ojciec ma do ciebie pretensje.
Mm-hmm.
Nie przejmujesz się tym?
Nope, not anymore.
Już nie.
Not anymore. Since when?
A co się wydarzyło?
Well, it's Ozzy.
Ozzy poprosił mnie o rękę.
Proposed?
Chce się z tobą ożenić?
In marriage?
Yeah.
Tak.
No.
I'm engaged.
Jestem zaręczona.
Oh, well, this is, it's very,
To takie
Uh, unexpected?
uh, yeah.
niespodziewane?
Yeah, I know, I know. I was, I was surprised too.
Sama byłam zaskoczona.
You hadn't even
Wcześniej o tym nie rozmawialiście? Nie.
No, it was completely unexpected.
Ni stąd, ni zowąd dał mi pierścionek.
We were out of and he just whips out a ring.
Well, you're not wearing it.
Nie masz go na palcu?
Where is it? Let me see.
Oh, I know, I know, it's too big. I have to get sized.
Jest za luźny, muszę go zmniejszyć. Popatrz.
Oh my God.
Oh, oh, it's
Śliczny.
Thank you.
Dziękuję.
He had it in his pocket all night.
Przez cały wieczór trzymał go w kieszeni. Rodzice wiedzą?
Parents know? No. No, I can't wait to tell them.
Jeszcze nie.
It's just, uh, there's a small problem.
Mam drobny problem.
I don't know how I
Nie wiem, jak to powiedzieć Deaconowi.
Hey, how are you?
Jak się czujesz? Dobrze.
Tells me having another surgery.
Wiem od Sally, że znów cię będą operować.
Feeling good about it?
Jesteś dobrej myśli? Tak.
Yeah?
Yeah.
Po operacji znów będziesz chodził.
So this is gonna be over.
Well, it's, um, it's a long shot, but you know what?
Szansa jest niewielka, ale lepsze to niż nic.
It's better than no shot at all. The way things have been going, I think I got some luck on my side.
Mam wrażenie, że szczęście mi sprzyja. Bez urazy, ale ostatnie miesiące były koszmarne.
No offense or anything, but, uh, last month has been for you.
Well, you know, you gotta walk through the darkness to get to the light, right?
Trzeba się znaleźć w ciemności, żeby zobaczyć światło.
You know? But, um, I feel very blessed with the people I have in my life right now.
Mam szczęście do ludzi.
Got my son, got you, I got Sally, got Bridget.
Mam syna, ciebie, Sally i Bridget.
Yeah, she's really supportive.
Ona cię naprawdę wspiera. Tak.
Amazing.
She's a good person.
Ma dobre serce.
She is. Yeah. Listen, um, I want to tell you something, but let me explain it before you jump in, okay?
Zdradzę ci sekret, ale najpierw słowo wyjaśnienia. To nic złego?
Well, it's not good.
No, it's, it's incredible, actually.
Przeciwnie. Dziś poproszę Bridget o rękę.
Yeah.
Nick,
How are you? Is
jak się czujesz?
Fine.
Dobrze.
there any news?
Już coś wiesz?
No.
Jeszcze nie.
Something weird happened that I want to talk to you about.
Wydarzyło się coś dziwnego. Spotkałem Sally.
Um, Sally I ran into her and, uh, I don't know.
Wygląda na to, że ona coś knuje.
Kind of feels like she's up to something.
Jak zawsze.
Sally's always up to something. Scheming to get her company back.
Chce odzyskać firmę.
Blackmail, extortion.
Stosuje szantaż, próbuje coś wyłudzić.
Well, no, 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 no. This involves me.
Tym razem chodzi o mnie.
You know that bar I go to, Chuck?
Wiesz, że lubię wpadać do baru Chucka. Tam cię znalazła?
No, I really couldn't see her.
Kiedy wszedłem, była z kimś.
She was already there. She was, was with somebody.
Why?
Z kim?
Who?
Well, I don't know why, and I don't really know who.
Nie wiem, co to za jeden.
Some nerdy-looking guy that had a laptop open.
Wyglądał na mądrale, miał laptop.
Point is, the guy took off, and she...
Potem wyszedł, a ona zapytała mnie o wynik testu.
She asked me about the tests. She said, I thought
Powiedziała, że będę wspaniałym ojcem.
great father.
Chciała cię zirytować. W jakim celu?
What is that? Psych me out. Why would she do that?
Stir up trouble.
Żeby wywołać zamęt.
Sally does best.
You think that's all it is?
Tylko po to?
I think that's all it is.
Myślę, że tak.
You're not worried about it.
Nie przejmujesz się.
Why should I be?
Czym?
Rich has forgiven me.
Rich mi wybaczył, Stefani nie będzie się wtrącać.
Stephanie's agreed to back off. There's nothing else Sally.
Sally nic nie może mi zrobić.
Oh. I didn't know anybody was in here.
Nie wiedziałam, że ktoś tu jest.
Is this where you process lab results?
Tu gromadzicie wyniki badań?
That's what it says on the door.
Tak jest napisane na drzwiach.
Thank you.
Dziękuję.
Thank you for telling me I'm in the right place.
Trafiłam do właściwego pokoju. Moda na sukces, odcinek trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąty szósty.
What do you mean you don't know how to talk?
Nie wiesz, jak to powiedzieć Deaconowi?
I mean, I've been there for him since I don't want him to think that's gonna change.
Dotąd mógł na mnie liczyć. Nie chcę, żeby myślał, że to się zmieni.
You're worried about his feelings?
Boisz się, że go zranisz?
He's very vulnerable.
Teraz jest na to podatny.
Well, so are you.
Tak jak ty.
All this time that you've been spending together and dealing with this paralysis is and intense.
Pomagasz mu pogodzić się z chorobą. To bardzo trudne.
Yeah. That's why
Nie chcę, żeby poczuł się opuszczony.
I don't want to think I've abandoned him, you know?
Bridget, I know that you're sympathetic.
Wiem, że mu współczujesz.
He's paralyzed because of my father.
Jest sparaliżowany z winy mojego ojca.
That's all there is to it.
Tylko o to chodzi?
Yes, of course.
Oczywiście.
Sam, Ozzy and I are engaged. We love each other.
Zaręczyłam się z Ozim. Kochamy się.
Bridget, I don't on the defensive.
Nie musisz się tłumaczyć.
Deacon may never
Może Deacon nigdy nie będzie chodził.
And now the one person he thought he could count on is gonna
Na dodatek dziewczyna, na którą mógł liczyć, wyjdzie za mąż.
He needs something to believe in.
On musi w kogoś wierzyć.
A reason to keep fighting.
Musi walczyć.
And right now, Sam, I'm it.
Teraz robi to dla mnie.
Then you should help him find something else to believe.
Pomóż mu znaleźć inny cel w życiu.
I know. I know I will.
Pomogę.
And I am gonna tell him.
I powiem mu o swoich planach.
When?
Kiedy?
Now.
Zaraz. Jadę do szpitala.
I'm going to the hospital.
You don't work in this department.
Pani tu nie pracuje.
I'm with I T.
Jestem informatykiem.
Somebody called over there and said you got a kind of hinky terminal over here.
Ktoś do nas zadzwonił. Podobno macie kłopoty z terminalem. Pewnie chodzi o tamten.
Must be that one.
Uh, hey, uh, don't mind me.
Nie zwracajcie na mnie uwagi.
I'll just get right to it, and I'll be in and out of here so fast you won't even know I was in here.
Zrobię co trzeba i już mnie nie ma.
Uh, you need to input this one now.
Wprowadzimy dane.
Yeah, you uh, didn't have to that.
Trzeba je oznaczyć.
You just flagged it.
High priority, rapid turnaround.
Priorytet, procedura standardowa, wynik, płeć, ojcostwo, D N A.
Standard C V S results. Extra fields for sex and paternity. D N A tests on two subjects.
Podmiot A.
Subject A.
Our Forrester.
R. Forrester, podmiot B, N.
Subject B, N Payne.
Payne.
Results were conclusive.
Wynik potwierdzony ponad wszelką wątpliwość.
No doubt about it.
That's it.
Gotowe.
Put, you put a rush on it?
Już?
Mm-hmm. It'll take a few minutes to update the database.
Baza danych zaktualizuje się w ciągu paru minut.
Uh, they got donuts in the break room.
Przywieźli świeże drożdżówki.
Tell I'm there.
Idziemy.
Uh, you, uh, want something?
Coś pani przynieść?
Oh, no, thank you.
Nie, dziękuję. Mam wszystko, czego mi potrzeba.
I got everything I need right here.
You're gonna...
Chcesz się oświadczyć, Bridget?
I know this seems like
Trochę za szybko.
You're in love with
Kochasz ją?
you know how much I love Macy.
Wiesz, jak kochałem Macy.
I mean, with all my
Całym sercem.
losing Macy, but this life is fragile.
Tracąc ją, zrozumiałem, jak kruche jest życie.
It's unpredictable. And you find somebody that you love and you jump in with two feet.
Niczego nie da się przewidzieć.
If Macy hadn't taught me what it really feels like to be in love,
Więc kiedy się znajdzie pokrewną duszę, nie warto tracić czasu.
I don't know if I've ever found it again.
Gdyby Macy nie nauczyła mnie, czym jest miłość, drugi raz bym jej nie odnalazł.
My body.
Kocham Bridget.
him? I'm, I'm glad you're...
Dobrze, że jesteś szczęśliwy.
But are you happy for me?
Cieszysz się razem ze mną? Tak.
Yeah. I think this will be
Macy też by się cieszyła.
Thank you.
Dziękuję.
So when are you gonna
Kiedy to zrobisz?
I'm gonna ask her right before I go into surgery, and then I'm gonna get up out of this bed and down the aisle.
Poproszę ją o rękę przed operacją. Potem wstanę z łóżka i poprowadzę ją do ołtarza. Świetnie. Gratuluję. Dzięki.